Szkoda tylko, że nie ma śniegu, nie? <laughs> Patrzcie, co się dzieje. O kurde! No nie! Nie dogonię ich!
Cześć, witajcie w Darłówku.
Cześć! <laughs> Darłówku! Witamy was Darłówka! Tym razem nie karawaningowo, a hotelowo, ponieważ siedzieliśmy w domu, już nie mogliśmy wytrzymać, a że jeszcze mieliśmy do wykorzystania bon turystyczny, postanowiliśmy odwiedzić Bałtyk zimą. Szkoda tylko, że nie ma śniegu, nie?
Darłówek to turystyczna dzielnica Darłowa. Największą atrakcją nadmorskiej miejscowości jest jej 20-kilometrowa piaszczysta plaża, która ciągnie się po obu stronach rzeki Wieprzy. Charakterystyczna tylko 22-metrowa latarnia morska z 1927 roku, jako jedyna w Polsce zbudowana jest na planie prostopadłościanu. Innym ciekawym miejscem w Darłówku jest rozsuwany most. Jest to jedyny tego typu most w Polsce, a jeden z trzech tego typu w Europie. Zatrzymaliśmy się w hotelu Lidia, który oprócz basenu posiada także wypasioną salę zabaw, a to przy podróżach z dziećmi dla wielu rodziców często wybawienie. Udało nam się upolować w promocji Zima nad morzem całkiem wypasiony apartament. Teraz Wam go pokażemy.
Tu jest wejście. No, dalej.
Do łazienki.
Tu mamy łazienkę. Tak jest.
A to patuchę.
<laughs> Tu poduchę Ola pomaga. Tutaj jest pierwszy pokój taki z taką dostawką, gdzie miały spać dzieci, ale niestety śpię ja. <laughs> Tutaj mamy biureczko. Tutaj mamy lodóweczkę ukrytą, tak? No pokaż, otwórz.
Szafka jest.
Szafka, pokaż, otwórz tą lodóweczkę.
Ile?
O, piękna lodówka.
Nie wolno.
Zamykać, idziemy dalej. Tu mamy telewizor.
I lampeczkę.
I garderobę jeszcze pokaż. Pokaż garderobę. Tu trzymamy wszystkie swoje ciuchy, fajne takie. Jest nawet safe. Drugi pokój. W drugim pokoju mamy takie wielkie wyrko, gdzie miałem spać ja z mamą, ale no niestety już brakło dla mnie miejsca.
Pocałowałaś mi dinozaur.
Tutaj mamy lusterko, wielki telewizor i wielką łazienkę
Z wielką wanną i prysznicem.
z wielką wanną i prysznicem.
I wanna świeci.
<laughs> Chodź, jeszcze pokażemy balkon. A tu Ola nam pomoże. Z balkonu mamy taki widok na domki, a tam za tymi drzewami już jest morze i jak się otworzy,
To słychać szum morza.
to słychać, jak szumi.
<laughs> Dziewczyny się już szykują na wyjście na spacer, ponieważ idziemy do Darłówka. Natomiast tu wam jeszcze nie pokazywałem, dokupiliśmy sobie taki pakiet powitalny, w którym było winko dla rodziców oraz były takie pachnące rzeczy spa. Oprócz tego były jeszcze dwa vouchery. Jeden voucher to był na słodki poczęstunek, a drugi był na kręgle. Na plażę z hotelu jest wcale niedaleko, bo jakieś 200 metrów, a my wybieramy się na spacer. Jak zwykle jest z nami nasz wózek. Tym razem jeszcze zupgrade'owaliśmy go o taką osłonę deszczowo-wieczną, taką z folii, która powinna zapewnić im ciepełko w środku.
Łap, łap, łap. Łap ten z przodu.
Dzień dobry.
Idziemy nad morze. To jest kładka przyrodnicza na Wydmie Zachodniej w Darłowie, a tak ona się prezentuje. Co jakiś czas są takie wysepki porobione z szybami. Jest to bardzo fajne, ponieważ kryje od wiatru. A tutaj zobaczcie, tu jest ten chyba hotel taki, który tu miał ileś tam 10 lat temu powstać i się nic tutaj dalej chyba nie dzieje. Nie wiem, nie znam historii. A teraz w tamtym lasku są bunkry, są takie muzeum fortyfikacji drugiej chyba wojny światowej. No i w tym lesie oczywiście tam dalej jest hotel Lidia, w którym żeśmy się zatrzymali. Także jak widzicie, wcale nie jest daleko do tej kładki, a kładka naprawdę robi bardzo fajne wrażenie. Kolejne takie miejsce, nawet z tablicą informacyjną. A my idziemy na plażę. Bardzo ładną plażę.
Bananka, ja ci pamiętam.
Tata, mam muszelki.
Pięknie. Spróbujemy. Mało. O! Słona! <laughs> O kurde! No nie! No to zostałem ustrzelony. <laughs> Cała pięta mokra. Ajajaj.
Mówiłam! Drugie spodnie i drugie buty.
Co? Po co komu drugie spodnie i drugie buty? Kto bierze? Na tydzień czasu. <laughs> Tutaj właśnie są te bunkry po niemieckie na takim placyku. Z tego co wiem, one nie miały żadnej wartości bojowej, jedynie tutaj Niemcy testowali skuteczność swoich dział.
Upamiętnienia, że takie coś istnieje.
To znaczy, ale co istnieje?
Włóczki przeciwmgłowe.
A, i to jest buczek przeciwmgłowy.
Wyparte zostały przez nowoczesne technologie.
Aha.
Ten jest używany tylko podczas wyjątkowych imprez.
Rozumiem.
Kto go raz usłyszy, to zawsze będzie pamiętał.
Okej.
Widzisz?
Widzę.
Tak się to robi.
A to jest ta latarnia morska, o której mówiliśmy wcześniej. Aż trudno uwierzyć, że ona ma tylko 22 metry wysokości. Te 22 metry dopiero uzyskała w 1927 roku po remoncie, kiedy to też naprawdę zyskała miano prawdziwej latarni morskiej. Idziemy teraz przejść się falochronem.
Nie wiedziałam, że jest taka latarnia morska. To tak.
A tutaj są takie fajne galerie.
Nie było tego, to jest nowe.
No, tam wcześniej było Króla Eryka.
Kapką.
Fajne. Ten klocuszek waży 5 ton.
Sawer. Gwiazdoblok.
I jest on w tym miejscu, ponieważ wyrzucił go tutaj sztorm. Naprawdę został tutaj wyrzucony w 2013 roku 6 grudnia przez silne fale i tutaj sobie zaległ. No i na tą pamiątkę z tego tytułu miasto postanowiło go to zostawić. Ale 5 ton. Nieźle. A tu już koniec falochronu i przed nami tylko morze. No dobra, trochę żeśmy przemarzli, także szybko biegiem lecimy szukać jakiejś knajpki, żeby się rozgrzać. Nie dogonię ich. Zeszliśmy z falochronu i w poszukiwaniu jedzonka postanowiliśmy przejść na wschodnią stronę. Wschodnia strona prezentuje się tak. Jest piaszczysta plaża z placem zabaw. To jest takie place zabaw dla bardziej dzieci. Natomiast tutaj jest taka drewniana kładka. Nie wiem, mini promenada może. No sympatycznie. Oczywiście jak jest plac zabaw, to przecież trzeba skorzystać, co Ola? Tak?
Zaraz ostudzę.
Na szczęście wzięliśmy z sobą termosik.
Prezent od cioci.
Prezent od cioci.
Uj.
Kosmos ci zrobić? Dobra, robimy kosmos i już naprawdę idziemy szukać knajpki, tak?
Pizzerii.
A zobacz, to są właśnie te szyny, Ola, po których ten most się rozsuwa. I tutaj jest taki szlabanek zamykany, żeby ludzie nie mogli chodzić. Zielone światło, to można iść.
Wciskaj.
Czekoladowe w środku kuleczki.
Smakuje ci? To wcinaj.
Śmieszka.
Trafiliśmy do takiej ristorante pizzerii Casa Nostra. Całkiem sympatyczne jedzonko. Bardziej dzieci sobie pozamawiały, a myśmy bardziej zjedli. Ale naprawdę fajne, smaczne. A teraz dalej idziemy na spacerek po Darłówku. Idziemy teraz dalej przejść się portem. Tutaj przy moście jest przystań tramwajowa i takimi tramwajami wodnymi można dopłynąć sobie do samego centrum Darłowa.
Czemu to i ten pan?
No, czeka na panów rybaków. Wiesz?
Pachnie rybami.
<laughs> No, pachnie rybami. Żółta budka, ryby wędzone, świeże. Zapraszamy.
Się nam nie zmieści.
Myślisz, że w żółtej budce coś będzie?
Myślę, że cały rok tam coś jest. Chodź, Ola.
Miejmy nadzieję.
Żółta budka prowadzi stronę internetową.
Żartujesz.
Możesz sobie zamówić paczkę ryb i przywożą w ciągu 2 dni kurierem.
Ciekawe. Czyli morze jest bliżej niż ci się wydaje, jeżeli nie jesteś nad morzem. Co chciałaś kupić?
Rybkę.
Zależy od dnia.
A którą?
A kto będzie jadł rybkę?
Ja.
Tak? Na pewno? Chciałbym to zobaczyć. Czy tak zjesz rybkę?
Mama! Tata, zobacz, jaka wielka ryba.
Gdzie masz wielką rybę? Pokaż.
Tak ładnie.
Ja cię, ale wielka. Ale patrz, przy okazji pakowanie próżniowe ryb na wyjazd.
Ola sobie
Nasza Ola, <laughs> słuchajcie, rąbła rybę tam u pana. Szkoda, że nie włączyłem kamery, bo normalnie tak trzymała za ogon i mówi, ona chce taką. <laughs> Kawałek dalej znaleźliśmy terminal turystyczny i okazuje się, że tutaj jest Muzeum Morskie i nawet jest czynne, także zobaczymy, może uda się wejść.
obiekt monitorowany. Poniedziałek, piątek.
I co, otwarte?
Tak.
No dobra, no to wchodzimy. <laughs> No jednak wyszliśmy z Centrum Informacji. Nie zwiedzaliśmy muzeum. No, dzieciaki trochę niesforne już chcą iść do domu. Natomiast przemiłe panie poinformowały nas o kilku fajnych rzeczach, które tutaj można robić w okolicy. Niestety większość w lato, aczkolwiek zdradziły, że również w Darłowie można się pobawić w questy. A jak wiecie, my questy lubimy. Witajcie w nowym dniu. Dzisiaj postanowiliśmy przyjechać do Darłowa, zobaczyć, co jest w tym miejscu.
Zapraszamy do kasy. Patrz, zobacz jaki zamek.
Ale fajnie. A jesteśmy na zamku Książąt Pomorskich w Darłowie.
Tu trochę wieje.
To jest ten król Eryk, Natalka, to ci go pokazywałam w poprzednim.
Trochę wieje. Król Eryk.
Eryk to...
Tak się prezentuje dziedziniec. A ja się jeszcze wróciłem, ponieważ tutaj też są questy. Także za chwilę spróbujemy je rozwiązać.
O kurde!
Uwaga, bardzo strome schody. No, zaczęliśmy od wejścia na wieżę.
Ojej!
O, trochę tak stromo. Damy radę. Chodzimy. <laughs> Cześć. Chodźcie, tu już jest koniec. Idziemy.
I jakiś orzeł, ale zielony.
Orzeł? To taki herb. To jest rybogryf chyba. Wiesz?
Z pazurami.
No. A tu mamy taką wieżę. No, a tutaj widok na spichlerze i tam dalej morze.
Nie.
A z tej strony widok na rzeczkę. Pierwsze wzmianki o powstaniu Zamku Książąt Pomorskich datowane są na drugą połowę XIV wieku, kiedy to Bogusław V odkupił od bogatej mieszczanki wyspę z młynem i właśnie tutaj rozpoczął budowę zamku. Teraz schodzimy już z wieży, idziemy na dziedziniec, gdzie rozpoczyna się quest. Z roku powrotu na zamek druga cyferka, niech zaraz z kratki obok radośnie do ciebie zerka. To jest król Eryk. I co my tu mamy?
Druga cyferka to jest czwórka. Powrót z zamku 1449 rok. No, wpisujemy.
No tak zimno, że się nie da. No dobrze, moi drodzy.
Po drugiej stronie bramy pomnik Złotego Gołębia się znajduje. I kolejną questowską zagadkę ci oferuję. Ile liter C w imieniu mojej ukochanej występuje?
C, E, C, I, L, I, A. 7.
A ile jest literek C?
<laughs> No dobra, to my się bawimy dalej. Nie będziemy wam pokazywać wszystkich odpowiedzi. I widzimy się później. Was zapraszam na krótkie przebitki.
O, jest skrzynia, tak? Dobra. Wpisujemy kod. Dasz radę wpisać kod, czy ja mam wpisać? To trzymaj. Oho, udało się.
Daj rączkę.
Co tu mamy?
Co to jest?
Nasz olej jeszcze.
Skarb questu. No. O, odbijaj ładnie. O, pięknie. I teraz się podpiszemy. No więc się udało. Was też zapraszamy.
W moim plecaku jest coś?
Bawmy się. No, to my już po zwiedzaniu. Quest bardzo fajny. Pani nam trochę pomogła. Naprawdę warto przyjechać i się pobawić. A z zamku taki widoczek na rzekę Wieprze. A tutaj z tej strony na dziedziniec tego zamku. Tam na dole już się dziewczyny szykują. I zobaczymy, czy idziemy do miasta, czy jedziemy do hotelu, bo jest trochę zimno, a dzieci się trochę takie zrobiły markotne. Zostawiliśmy dziewczyny w pizzerii, Sylwię z Olą, a my z Natalką lecimy na miasto pokazać wam trochę rynek i też pobawić się w drugi quest, ponieważ w Darłowie też jeszcze jest to kolejny quest do rozwiązania. No i zbliżamy się do rynku, w zasadzie już jesteśmy na rynku, a przy rynku taki pomnik Stanisława Dulewicza, pierwszego powojennego burmistrza Darłowa. Ale ładną mają choinkę, nie?
Ale sztuczna.
No sztuczna, no sztuczna. Pokażemy wam pomnik rybaka, chyba taką najbardziej charakterystyczną rzecz tutaj w Darłowie. Taka mała zmiana planów. Wczoraj przepędził nas deszcz. Wróciliśmy już sobie do pizzerii. Quest udało się jako tako dokończyć, ale dzisiaj wam pokażę jeszcze parę fajnych rzeczy z Darłowa. No i tutaj kończy się nasza wycieczka, questy. Jesteśmy przy kościele Świętej Gertrudy, perełce gotyku skandynawskiego z XV wieku. Pierwsza, najstarsza wzmianka jest z 1497 roku, kiedy to sztorm zwany Lwem Morskim niszczy miasto, a fale wyrzucają statki na wzgórze kościelne. Ciekawe jest to, że w linii prostej tutaj od kościoła do morza jest 3 albo 4 kilometry, także niezła to musiała być fala. Dobra, to ja też spływam w takim razie do hotelu, do zobaczenia później. No a to myśmy już wrócili. Trochę nas deszcz przegonił, bo zaczęło bardzo padać, ale prawie się wszystko udało wypełnić.
Zostało nam na dobrą sprawę wypełnić taki rebus. Zaraz się nim zajmiemy. Natomiast reszta jest jakby wypełniona. Zostaje nam jeszcze tylko część z Darłówka, no ale to już mamy na miejscu, także następnym razem. A jesteśmy w pizzerii, jemy frytki, za chwilę przyjdzie pizza i jedziemy gdzieś dalej.
Niam, niam, niam.
Nikogo nie ma. <laughs>
Ktoś tu chciał śnieg nad morzem. Szkoda tylko, że nie ma śniegu, nie?
Bardzo.
<laughs> Patrzcie, co się dzieje. Ostatni dzień, przedostatni nasz dzień. Idziemy odebrać questy i jeszcze sobie pospacerować, a tu taka niespodzianka. Taka pogoda.
Ej, co jest?
No jak tam było na spacerku? A gdzie teraz idziemy?
Na basen.
Jak było na basenie?
Fajnie.
A gdzie teraz idziemy?
Na kulki.
Jak było na kulkach?
Fajnie.
A gdzie teraz idziemy?
Na teliny.
Na jutro na obiad.
<laughs> No jak słyszycie, ostatnie zakupy rybek na wynos do domu w żółtej budce.
Co mi tu pani poradzi?
Zapakują próżniowo. Smakołyki.
Taki ładny. Proszę.
Dla ciebie za rozwiązanie.
Dziękuję.
Trzymaj tu długopisik. A to dla ciebie, rybko.
Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
Dzięki śliczne. No i co tam nakupiłaś?
Makrelkę, karmazynka, szprotki, paprykarz i trewala. 102.
<laughs> Dobra, to teraz jedziemy się pożegnać z morzem i uciekamy. Na razie. Dobra, to kończymy nasz kolejny wyjazd. Dzięki, że byliście z nami. A wam życzymy w nowym roku samych najfajniejszych wyjazdów. Trzymajcie się.
Wszystkiego dobrego.
Cześć. Pa, pa morze.
Pa, pa, może do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Za pół roku.